Dzień dobry Państwu. W ramach tego wykładu chciałabym Państwu opowiedzieć o głównych celach realizacji projektu LEADER, który skupia się na otrzymywaniu nowoczesnych biomateriałów o właściwościach hemostatycznych. Krew jest to łączna tkanka płynna, która jest niezbędna do życia każdemu z nas. W organizmie dorosłego człowieka znajduje się w ilości około 4 do 6 litrów, przy czym ilość ta zależy nie tylko od wzrostu, ale również od wagi i płci. Wyróżniamy cztery podstawowe grupy krwi: 0, A, B oraz AB oraz grupy RH+ i RH-. Warto zaznaczyć, iż krew może być tętnicza lub żylna. W zależności od tego, jaki jest poziom jej natlenowania, może mieć ona kolor jasno-czerwony bądź też ciemnoczerwony. Znajomość kolorów krwi jest istotna w przypadku krwotoków, gdyż jesteśmy w stanie wykryć w prosty sposób jego pochodzenie. Krew pełni rozmaite funkcje w organizmie i dlatego jest tak ważna. Warto zaznaczyć, że na ten moment nie istnieje żaden w pełni funkcjonalny substytut krwi, czyli tzw. krew syntetyczna, która byłaby w stanie pełnić funkcje biologiczne w organizmie. Z tego względu na ten moment jedyną alternatywą dla tradycyjnej transfuzji jest hamowanie krwotoków i ratowanie krwi poprzez zastosowanie różnych technik oraz materiałów. Dlaczego krew jest tak ważna? Ponieważ pełni ona wiele kluczowych funkcji dla prawidłowego funkcjonowania organizmu. Jedną z jej najważniejszych ról jest oczywiście transport tlenu do komórek, ale również doprowadzanie składników odżywczych do narządów. Krew dodatkowo odprowadza metabolity oraz dwutlenek węgla. Krew również pełni funkcję transportu substancji przekaźnikowych oraz hormonów, ale także chroni organizm przed chorobami i czynnikami chorobotwórczymi. Tutaj kluczową rolę pełnią takie komórki jak limfocyty, granulocyty czy monocyty. Dodatkowo krew pełni funkcje termoregulacyjne i umożliwia zachowanie prawidłowej temperatury organizmu. Wreszcie krew pełni funkcje naprawcze. W przypadku uszkodzenia naczynia krwionośnego jest w stanie utworzyć skrzep i zatamować krwotok. Warto jednak pamiętać, iż nie zawsze jest to możliwe. Wtedy też konieczne jest zastosowanie dodatkowych metod tamowania krwotoków. Krew to tak naprawdę mieszanina zarówno żywych komórek, jak i substancji organicznych i nieorganicznych. Możemy rozróżnić trzy podstawowe typy komórek, czyli krwinki czerwone, krwinki białe oraz krwinki płytkowe. Warto przypomnieć, iż krwinki czerwone są to komórki, które zostały pozbawione w toku ewolucji jądra. Poza tymi trzema typami komórek krew składa się z osocza, tzw. wodnej frakcji krwi i stanowi ona około 55% objętości. Osocze składa się z wody, białek, a także związków organicznych i nieorganicznych. Jak wspomniano na wcześniejszym slajdzie, krew składa się m.in. z trzech głównych typów komórek. Najliczniej występujące są erytrocyty, czyli tzw. krwinki czerwone. Ich rolą jest transport tlenu oraz dwutlenku węgla. Jest to możliwe dzięki obecności białka tzw. Hemoglobiny, która również jest odpowiedzialna za czerwone zabarwienie krwi.
Kolejną grupą komórek są trombocyty, czyli tzw. płytki krwi. Pełnią one kluczową rolę w procesie krzepnięcia, gdyż to właśnie one ulegają adhezji, a następnie agregacji i umożliwiają tworzenie się skrzepu, tym samym przywracając szczelność naczynia krwionośnego. Kolejnym typem są białe krwinki. Pełnią one funkcje ochronne i chronią nasz organizm przed infekcjami. Wśród nich można wyróżnić trzy grupy, to jest granulocyty, limfocyty oraz monocyty. Odpowiednia zawartość krwi, jak i właściwy poziom jej poszczególnych składników jest niezbędny dla prawidłowego funkcjonowania człowieka. Gdy dochodzi do masowej utraty krwi, niezbędna jest transfuzja. Głównym wskazaniem do przeprowadzenia transfuzji jest masowa utrata krwi, która jest wynikiem wypadków komunikacyjnych, wypadków domowych, ale również postępowań śródoperacyjnych oraz komplikacji pozabiegowych. Warto wspomnieć, iż zarówno krew, jak i preparaty krwiopochodne są przetaczane również w innych przypadkach, na przykład u osób chorych na wrodzone choroby krwi, gdzie występuje niedobór jej konkretnych składników immunologicznych, ale również w przypadku chorób przewlekłych, takich jak anemia, choroby nowotworowe czy też choroby szpiku kostnego. Warto również wspomnieć, iż bardzo dużym problemem jest utrata krwi kobiet w trakcie porodu. Wtedy też bardzo często celem ratowania jej życia i zdrowia konieczna jest transfuzja. Transfuzję można przeprowadzić z wykorzystaniem krwi własnej, jest to wtedy transfuzja autologiczna, oraz krwi pobranej od innego pacjenta lub też dawcy, jest to wtedy transfuzja homologiczna. Warto wspomnieć, iż wszystkie preparaty krwiopochodne, jak i krew pełna cechują się ograniczonym terminem przydatności, dlatego też bardzo ważnym jest, aby oddawać krew, dzięki czemu szpitale oraz inne jednostki będą mieć stały dostęp zarówno do krwi, jak i preparatów krwiopochodnych. Krwotok w prostych słowach można zdefiniować jako sytuację, w której dochodzi do wylewu krwi poza ściany naczynia. Może on mieć charakter zewnętrzny, wewnętrzny lub też mieszany. Co ważne, wyróżnia się krwotoki o różnym pochodzeniu i różnym nasileniu. W zależności od stopnia nasilenia krwotoku będziemy stosować różne metody jego tamowania. Bardzo często do krwotoku dochodzi w wyniku powstania rany. Występują takie typy ran jak rany cięte, tłuczone, szarpane, postrzałowe, które charakteryzują się różną rozległością, ale również różną głębokością. Warto pamiętać o tym, iż w zależności od tego, z jakim typem rany mamy do czynienia, będziemy wybierać różne metody hamowania krwotoku. Krew ma bardzo skomplikowany skład, jednak należy pamiętać o tym, iż można ją frakcjonować. Dzięki temu, w zależności od potrzeby i przyszłego zastosowania, możemy otrzymać różne frakcje krwi, które będą cechowały się różnym składem. Mogą to być na przykład frakcje zawierające przede wszystkim krwinki czerwone. Ale również może być to tak zwane osocze bogatopłytkowe, które znajduje zastosowanie nie tylko w medycynie, ale również w kosmetologii czy trychologii.
Osocze bogatopłytkowe budzi coraz większe zainteresowanie wśród zarówno lekarzy, jak i pacjentów oraz klientów salonów kosmetycznych czy trychologicznych. Osocze bogatopłytkowe otrzymuje się w wyniku pobrania około 10 ml krwi od pacjenta, odwirowania jej, w wyniku czego otrzymuje się trzy różne frakcje, w tym frakcję osocza bogatopłytkowego. Jego wyjątkowe działanie wynika z faktu, iż w jego skład wchodzą m.in. czynniki wzrostu, a więc substancje, które bezpośrednio wpływają na tempo procesów regeneracyjnych oraz pobudzają proces biosyntezy kolagenu. Z tego względu zastosowanie osocza bogatopłytkowego w kosmetyce umożliwia spłycenie różnego typu zmarszczek, jest to tzw. wampirzy lifting. Dodatkowo może ona również zostać zastosowana do leczenia łysienia, ale także w stomatologii do otrzymywania membran zaporowych stosowanych w takich zabiegach jak augmentacja kości oraz w przypadku leczenia zmian zwyrodnieniowych kolan, uszkodzeń ścięgien, mięśni, kości, a także do ran przewlekłych. Transfuzja krwi przeprowadzana jest w sytuacjach, gdy jest to niezbędne celem ratowania życia lub zdrowia człowieka. Należy jednak wspomnieć o tym, iż tak jak w przypadku innych procedur medycznych, transfuzja krwi może ze sobą nieść pewne skutki niepożądane. Do najczęstszych z nich należą reakcje alergiczne bądź anafilaktyczne. Istnieje również ryzyko przeniesienia zakażenia wirusowego, bakteryjnego, zakażenia pierwotniakami lub też innego czynnika zakaźnego. Może również wystąpić choroba, tzw. przeszczep przeciw gospodarzowi. Bardzo często spotykamy się również z odmową transfuzji ze względów religijnych bądź też światopoglądowych. Z tego względu cały czas lekarze starają się uniknąć sytuacji, kiedy konieczne jest przetaczanie krwi, jeżeli możliwe jest zastosowanie metod alternatywnych, np. dzięki zastosowaniu środków hemostatycznych, które tamują krwotoki i redukują ilość utraconej krwi, zwłaszcza w przypadku operacji bądź też porodów. Istnieją różne metody tamowania krwotoków. Ich wybór podyktowany jest zarówno stopniem nasilenia krwotoku, jak i jego pochodzeniem. Do najpopularniejszych metod tamowania krwotoków można zaliczyć użycie bandaży, sterylnej gazy czy też opasek uciskowych. W niektórych przypadkach konieczne jest założenie również szwów. W trakcie postępowań operacyjnych bardzo często, zwłaszcza w przypadku zastosowania endoskopii, stosuje się takie metody jak elektrokoagulacja oraz koagulacja laserem. Alternatywną dla wcześniej wspomnianych metod jest zastosowanie środków hemostatycznych, które stanowią nie tylko fizyczną barierę dla wypływu krwi z uszkodzonego naczynia krwionośnego, ale również przyspieszają proces przywracania hemostazy, jakie mogą pozytywnie wpłynąć na proces regeneracji uszkodzonej tkanki oraz wykazywać działanie antybakteryjne, tym samym zapobiegając zakażeniu rany. Warto wspomnieć, iż obecnie na rynku dostępna jest cała gama różnego typu środków hemostatycznych. Z tego względu mogą one znaleźć zastosowanie zarówno w ośrodkach zdrowia i szpitalach, jak i u użytkownika indywidualnego. Dobór odpowiedniego środka hemostatycznego może przyczynić się do ochrony zdrowia i życia pacjenta w przypadku wypadku zarówno w domu, jak i wypadku samochodowego, jeżeli taki środek hemostatyczny znajdzie się elementem wyposażenia naszej apteczki.
Środki hemostatyczne są to biomateriały stosowane do tamowania krwotoków. Obecnie możemy je podzielić na 5 różnych grup, wśród których można wymienić fizyczne, wchłanialne, biologiczne, syntetyczne, a także najbardziej zaawansowane opatrunki hemostatyczne. Działanie środków hemostatycznych fizycznych polega na fizycznym zablokowaniu krwawienia, np. poprzez blokadę kanalików w przypadku krwotoków z kości. Materiały wchłanialne cechują się bioresorpcją i otrzymywane są z polimerów naturalnych, takich jak kolagen czy żelatyna, i wiążą się z brakiem konieczności usuwania ich z organizmu, np. jeżeli są stosowane w postępowaniu operacyjnym. Środki hemostatyczne biologiczne to te na bazie fibryny, trombiny. Cechują się one bardzo wysoką skutecznością hemostatyczną, jednak posiadają one jedną istotną wadę w postaci wysokiej ceny. Materiały syntetyczne cechują się wysoką wytrzymałością mechaniczną oraz dużymi zdolnościami do sorpcji wodnej frakcji krwi, jednak w większości przypadków nie są one biodegradowalne, nie ulegają bioresorpcji oraz mogą powodować pewne stany pirogenne. Ostatnią grupą są opatrunki hemostatyczne, które cechują się najwyższym stopniem skuteczności oraz łatwością użytkowania. Dzięki temu mogą być stosowane zarówno przez lekarzy, jak i użytkowników indywidualnych. Opatrunki hemostatyczne zazwyczaj stosuje się do ran rozległych, ale płytkich. W zależności od tego, z jakim typem rany mamy do czynienia, będziemy wykorzystywać inny rodzaj środka hemostatycznego. Przykładowo, w przypadku ran głębokich, np. postrzałowych, alternatywnym rozwiązaniem jest użycie środka hemostatycznego w postaci granulatu, który może zostać umieszczony np. w strzykawce, jak jest to pokazane na slajdzie. Dzięki temu jesteśmy w stanie w sposób precyzyjny zaaplikować środek hemostatyczny bezpośrednio w miejsce krwawienia. Masowa utrata krwi jest przyczyną ponad 50% zgonów na całym świecie. Może to nastąpić w wyniku zarówno wypadków komunikacyjnych, drogowych, domowych, jak i podczas przeprowadzania operacji bądź w wyniku komplikacji pozabiegowych. Warto zaznaczyć, iż obecnie na rynku są dostępne preparaty o właściwościach hemostatycznych, jednak część z nich cechuje się niewystarczającą skutecznością. Z kolei preparaty biologiczne o wysokim tempie przywracania hemostazy cechują się wysoką ceną. Są to głównie preparaty biologiczne oparte na fibrynie i trombinie. W ramach realizacji projektu LEADER podjęto się próbę otrzymania nowych środków hemostatycznych z zastosowaniem alternatywnego surowca pochodzenia nieodzwierzęcego w postaci chitozanu. Dzięki temu gotowy produkt będzie cechował się niższą ceną, ale również zaawansowanymi właściwościami biologicznymi, które będą możliwe do uzyskania poprzez wprowadzenie dodatkowych substancji modyfikujących. Celem projektu BioChemPro, personalizowane bifunkcyjne matryce hybrydowe o indukowanych właściwościach bioaktywnych jako innowacyjne systemy hemostatyczne, jest opracowanie trzech klas całkiem nowych produktów, czyli środków hemostatycznych w formie granulatu, opatrunku oraz personalizowanego hemostatyku 3D.
Otrzymane w ramach projektu produkty będą cechowały się nie tylko wyjątkowymi właściwościami hemostatycznymi, ale również takimi właściwościami jak działanie antybakteryjne, dzięki czemu będą one niwelowały ryzyko zakażenia. Tym samym będą mogły one być stosowane przez użytkowników indywidualnych w warunkach niesterylnych. Dodatkowo biomateriały będą posiadały zdolność do wspierania procesu regeneracji się uszkodzonej tkanki skórnej. Projekt LEADER został podzielony na trzy starannie zaplanowane etapy. W ramach pierwszego zadania została opracowana technologia otrzymywania całkiem nowych biomateriałów o zaawansowanych właściwościach. Zostały zbadane jego właściwości fizykochemiczne, takie jak zdolność do pęcznienia, skład, struktura chemiczna, wytrzymałość, zarówno mechaniczna, jak i termiczna. W drugim etapie zostaną przeprowadzone szeroko zakrojone badania właściwości biologicznych. Zostanie przeprowadzona ocena cytotoksyczności in vitro na różnych liniach komórkowych zgodnie z normą dla wyrobów medycznych, ale również zostaną określone właściwości antybakteryjne oraz właściwości antyoksydacyjne. W ramach trzeciego zadania zostaną przeprowadzone badania przedkliniczne na małym modelu zwierzęcym celem określenia zachowania biomateriału w warunkach zbliżonych do rzeczywistych in vivo. W ramach realizacji projektu LEADER otrzymano całkiem nowe biomateriały w wyniku modyfikacji chemicznej chitozanu pochodzenia nieodzwierzęcego. Wszystkie modyfikacje zostały przeprowadzone z zastosowaniem warunków tzw. Zielonej chemii w polu promieniowania mikrofalowego. Dodatek dodatkowych substancji pochodzenia naturalnego w sposób istotny zwiększył jego właściwości biologiczne oraz polepszył właściwości fizykochemiczne. Materiał może zostać spersonalizowany, dzięki czemu jego właściwości zostaną dopasowane do wymogów pacjenta oraz lekarza. Otrzymane biomateriały posiadają trzy różne formy, dzięki temu mogą znaleźć zastosowanie w różnych okolicznościach. Pierwsza forma, granulat, może być stosowana przez użytkownika indywidualnego do posypywania ran rozległych bądź też bardzo głębokich. Opatrunek hemostatyczny może zostać zastosowany również przez użytkownika indywidualnego w przypadku ran rozległych, ale płytkich. Personalizowany opatrunek 3D przeznaczony jest dla klientów bardziej wymagających, przede wszystkim dla służby zdrowia. Lekarze dzięki zastosowaniu substancji pochodzenia autologicznego są w stanie spersonalizować opatrunek oraz jeszcze w dodatkowy sposób zwiększyć działanie hemostatyczne gotowych produktów. Biomateriały opracowane w ramach realizacji projektu LEADER cechują się wieloaspektowym działaniem hemostatycznym. Przywrócenie stanu hemostazy oraz zatamowanie krwotoku zachodzi w wyniku kilku różnych etapów. W pierwszej kolejności dochodzi do zatrzymania wypływu krwi z naczynia poprzez zastosowanie bariery fizycznej. W drugim etapie następuje sorpcja wodnej frakcji krwi dzięki wysokim zdolnościom do pęcznienia otrzymanych biomateriałów.
To z kolei przekłada się na lokalne zwiększenie stężenia czynników odpowiadających bezpośrednio za procesy krzepnięcia krwi. W kolejnym etapie dochodzi do oddziaływania erytrocytów oraz trombocytów z powierzchnią biomateriału, dzięki czego dochodzi do ich adhezji, a następnie agregacji. To wszystko powoduje, iż następuje utworzenie tzw. pseudoskrzepu. W ostatnim etapie oddziaływanie na linii trombocyt-biomateriał skutkuje aktywacją płytek krwi, dzięki czemu zostają pobudzone naturalne procesy kaskady krzepnięcia krwi i zostaje przywrócona hemostaza. Zespół projektowy LIDER serdecznie zachęca wszystkie osoby dorosłe do oddawania krwi w Krakowskim Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa, którego siedziba mieści się przy ulicy Rzeźniczej 11. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam do odwiedzenia strony internetowej Wydziału Inżynierii i Technologii Chemicznej, a także pozyskania dodatkowych informacji dotyczących realizowanego przeze mnie i mój zespół projektu BioChemPro.